Cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj testujemy KFC. Był Popeyes, teraz zobaczymy, jak się KFC obroni. Teraz będą może filmy z KFC i Popeyes, ale planuję teraz Maka za niedługo. A więc na początku krążki kulowe. Smakują dobrze i nie są ostre, ale gorące. A więc 4,5 ceny ostrości i 4,5 zwykłe, bo tutaj się liczy ostrość. Musi być to jak najmniej ostre. Teraz frytki. Wziąłem jak najmniej ostre produkty. Wiadomo, że nie są ostre, ale bardzo posolone. 4,5. To samo w ostrości. O Jezu! Ten longer się rozsypa. Okej, a więc ugryzę na początku część bez kanapki. Nie, bez mięsa, sorry. A, jest tu mięso. O, chyba coś tu się dzieje.
Ja kupię po 19.
Oszustwo, scam. Jedną gwiazdkę daję, ale ogólna cena to 4,5, bo dobry, ale za ostrość. Ostrość jest oszustwem. Prawda jest taka, że longer wcale nie jest aż taki... Jest tam mięso ostre. Wiedziałem. Wiedziałem. Big Twist to też się spodziewam tego ostrego, ale zanim to Pepsi jeszcze przetestuję. Nie, to był 7 Up. 7 Up. Nie piłem chyba, jeszcze nie nagrywałem recenzji 7 Upa, więc wam ocenię. Pół oceny ogólnie i 4,5 oceny ostrości. Teraz Big Twist. Czy ja widzę tego samego mięsa? Już czuję ostrość. Jedna gwiazdka, jak chodzi o ostrość, i 4,5 gwiazdki, jak chodzi o smak. Papa, bardzo dobry, ale ostrość w burgerach nie jest łagodna. Pa.